Kłaniam się nisko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować domową bułkę do kebaba. Jest to niebo lepsza niż ta podawana w budzie z kebsem. Do przygotowania będzie potrzebna mąka 500 gramów, należy ją kilkakrotnie przesiać, 7 gramów suchych drożdży, 3-4 szybkie ruchy, przemieszamy mąkę z drożdżami. Następnie dodajemy jogurt grecki. W tej szklance jest 100 ml. Kolejne zamieszanie w misce. Do tego wlewamy 200 ml letniej wody przygotowanej. Znowu kręcimy wiosłem. Teraz leci oliwa z oliwek, 3 łyżki stołowe. Ja oczywiście tutaj na oko leję, ale tyle wyszło. Zaufajcie. Sól himalajska, oczywiście może być zwykła sól. Tutaj już według Waszych upodobań. Ja lubię dużo soli, więc nie żałuję jej. I to wszystko teraz ze sobą dokładnie mieszamy. Następnie przerzucę na stolnicę i będziemy wyrabiać 10 minut. Po 10 minutach powinna Wam wyjść taka piękna kula. Kilka szybkich klapsów. Oprószę misę mąką pszenną, a następnie zostawię ciasto do wyrośnięcia. Powinno podwoić swoją objętość, więc 2 godzinki w ciepłym miejscu powinno wystarczyć. Tak właśnie się prezentuje ciasto. Przykrywamy ściereczką i zostawiamy do wyrośnięcia. Po 2 godzinach Ciasto podwoiło swoją objętość. Teraz przełożymy je na stolnicę i podzielimy na kilka bułek. Ja zrobię dwie takie średnie bułeczki, jedną taką solidną, żeby zmieściła dużo mięcha. Oprószamy mąką i lekko jeszcze ciasto wyrabiamy. Ok. Porcjujemy ciasto w zależności jakie tam chcecie mieć buły. Takie kulki ciasta należy ulepić. Formujemy, żeby była okrąglutka, a następnie będziemy je spłaszczać. Widzimy się za moment. Przechodzimy do formowania już bułek. Jeszcze lekko oprószę mąką blat i zabieram się do spłaszczania. Dłonią spłaszczamy kulkę. Grubość powinna mieć około nie więcej niż 1 cm. Ciasto powinno mieć spłaszczone grubości. Jeżeli ręką Wam nie wychodzi, oczywiście możecie użyć wałka. Przekładamy spłaszczony placek na foremkę wyłożoną papierem do pieczenia. A tutaj widzicie, jak przygotowuję już wielką bułę. Ją też przerzucam na foremkę. Teraz przykrywamy to wszystko ściereczką i zostawiamy na 30 minut do wyrośnięcia. Oczywiście w ciepłe miejsce. Po 30 minutach bierzemy rózgę i trzepiemy żółtko na gładką masę. Następnie żółtko za pomocą pędzelka przełożymy na nasze bułeczki i posypiemy wszystko obficie sezamem czarnym i białym.
Tak prezentują się nasze bułki przed włożeniem do pieca. Rozgrzewamy piekarnik na 200 stopni i pieczemy 20 minut. Po 20 minutach nasze bułeczki tak pięknie wyglądają. Smakują jeszcze lepiej niż to wszystko wygląda na dołączonym obrazku. Dzięki za uwagę. Elo!